Cześć! Zapraszam Cię dzisiaj na krótką rozmowę o zdrowiu naszych jelit i o tym, jak ogromny wpływ mają one na nasze samopoczucie. Na kanale Zdrowie z Ciekawości poruszam tematy zdrowotne, choć nie jestem ani lekarzem, ani dietetykiem. Dzielę się jednak sprawdzonymi informacjami z badań naukowych, które warto znać i stosować. Zacznijmy od pytania, dlaczego w ogóle powinniśmy dbać o jelita? To nie tylko miejsce, gdzie trawi się jedzenie. To dom dla bilionów bakterii, które tworzą tak zwany mikrobiom jelitowy. Te maleńkie bakterie pomagają nam trawić, walczyć z infekcjami i nawet wpływają na naszą odporność oraz nastrój. Kiedy mikrobiom jest w równowadze, czujemy się dobrze, ale gdy jest zaburzony, możemy odczuwać problemy trawienne, gazy, wzdęcia, a także mieć obniżony nastrój czy trudności z koncentracją. Jak więc dbać o zdrowie naszych jelit? Mam dla Ciebie kilka prostych i sprawdzonych rad. Po pierwsze, jedz dużo błonnika. Znajdziesz go w warzywach, owocach, pełnoziarnistych produktach i nasionach. To właśnie błonnik jest pożywką dla dobrych bakterii i pomaga tym bakteriom się rozmnażać. Po drugie, ogranicz przetworzoną żywność. Fast foody, słodzone napoje i nadmiar cukru, które zaburzają równowagę w naszych jelitach. Po trzecie, pij dużo wody. Woda pomaga zachować sprawność jelit i ułatwia trawienie. Po czwarte, ogranicz stres. Stres niekorzystnie wpływa na jelita, więc warto znaleźć czas na relaks, na przykład medytację, spacer lub jogę. Po piąte, pamiętaj o aktywności fizycznej. Nawet codzienny, krótki spacer wspiera pracę jelit i Twój mikrobiom. Mam też dla Ciebie coś na temat probiotyków i prebiotyków. Probiotyki to dobre bakterie, które wprowadzisz do organizmu, jedząc na przykład jogurt naturalny, kefir czy kiszonki. Prebiotyki zaś to pokarm dla tych bakterii, znajdziesz je w czosnku, cebuli czy cykorii. Na co jeszcze zwracać uwagę? Unikaj nadużywania antybiotyków, bo choć leczą infekcje, niszczą też dobre bakterie. Ogranicz też alkohol oraz papierosy. I pamiętaj, by Twoja dieta była różnorodna oraz bogata w warzywa i owoce.
A co mówią badania? Zdrowy mikrobiom może wzmacniać odporność, zmniejszać stany zapalne i poprawiać nastrój. Nowoczesne badania pokazują też związek między zdrowiem jelit a naszym układem nerwowym. Często mówi się o tak zwanej osi mózg-jelito. Okej, tylko teraz jak wprowadzić to wszystko do naszej codzienności? Zacznij dzień od szklanki wody z cytryną, która wspomaga trawienie. Włącz warzywa do każdego posiłku, wybieraj pełnoziarniste produkty zamiast białego pieczywa. Pamiętaj o codziennym ruchu, nawet dwadzieścia minut spaceru. To świetny początek. I nie zapominaj o chwili na relaks. Głębokie oddechy i spokojne chwile pomogą zminimalizować stres. Podsumowując, zdrowie jelit to wyjątkowo ważny temat, który ma wpływ na to, jak się czujemy każdego dnia. Nawet małe zmiany w naszych nawykach mogą przynieść dużą różnicę. Jeśli czujesz, że coś ci dolega lub masz poważniejsze problemy, koniecznie skonsultuj się z lekarzem. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Dbajcie o siebie z ciekawości i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.